Gołąbki od Krzysztofa Mazepy i gołębie z gołębi oryginalnych Josa Thone, z Naturala, z linii Deschmecker, z gołębnika Deschmecker. I tu mamy samczyka, jest to Mazepa. Numer gołębia to jest 663. Gołąbek z gołębi rozpłodowych siedział u jednego z kolegów moich w rozpłodzie i gołąb pochodzi po 663, po gołębiach Vandenabele. Vandenabele niebieski pstry, nakrapiany, Inbred Turbo, także z dołu mamy Vandenabele, linia właśnie Turbo i linia Wittenbuika, a z góry mamy Engelsa, i Kopmana, także tutaj mamy gołębia Engels razy Kopman ze strony ojca, a ze strony matki gołąbki Vandenabele linia Turbo. Bardzo dobre ptaki, jest to samczyk na szklanym oku, bardzo ładny gołąbek do rozpłodu. I tutaj mamy kolejnego gołębia. Jest to numer gołębia 605, 21 rok, oryginalny Mazepa. Też gołąb ładnie poukładany, złożony. Myślę, że też wartościowy materiał do rozpłodu i gołąb pochodzi z gołębi tutaj Floverwot razy Janssen, a z dołu mamy tutaj gołąbki z gołębi Alfonsa Klasa i Dochmenwilli. Także tutaj mamy rodowód, bardzo dobre gołębie na wspólne gołębniki. Także mamy tutaj dwa gołębie. Ja myślałem, że to będzie samiczka, ale to jest jednak samczyk, więc mamy dwa samczyki od Mazepy, ten ładny z trzecim pasem, linia Floverwot, linia Alfons Klas, białolotek, prześliczny ptak. I tutaj mamy całą parę gołębi Jostone. Tutaj mamy samczyka o numerze 4391. Przepiękny samczyk, linia Jostone. Gołąbek taki piękny szpak z białym lotkiem. Bardzo ładny gołąb. Myślę, że wartościowy materiał do rozpłodu. Tutaj mamy rodowód tego Josatone. Gołąbek o numerze 4391 z kartą i z rodowodem. Tu mamy rodowód od tego gołębia Josatone. I tutaj mamy kolejnego gołębia. Jest to numer gołębia 7133. Jest to samiczka Jostone. Też bardzo ładny ptak, pięknie zbudowany, poukładany. Myślę, że gołąbek klasowy. To jest samiczka 7133. Tutaj mamy rodowód tego gołąbka. Także piękne gołębie. Linia Josatone. Pięknie gołąbek zbudowany, poukładany.
Ładna, piękna samiczka. Tak, żeby ktoś chciał samczyka Josa Thone, czy na przykład sobie wziąć z tych gołębi Mazepa samczyka Josa Thone samiczkę, to myślę, że wartościowy materiał tutaj by był do rozpłodu. Z tym samczykiem po prostu to by była wspaniała para tych gołębi. Myślę, że bardzo dobre dałyby też młode. Także zapraszam serdecznie, życzę miłego popołudnia.